Dlaczego firmy, które wystawiają się na targach, tak bardzo niechętnie rozmawiają ze swoimi konkurentami? A jeśli to już robią, to udają, że są kimś innym. Cześć, nazywam się Rafał Mróz i prowadzę serwis internetowy dla sprzedawców i przedsiębiorców pod adresem wykorzystaj to kropka p l. Pomagam sprzedawać więcej. Kiedy jestem na targach z moimi klientami, a ma to miejsce co najmniej kilkanaście razy w roku, to zauważam następującą rzecz. Firmy, a właściwie ludzie, którzy są na stoiskach firm konkurencyjnych, bardzo niechętnie ze sobą rozmawiają. Albo nie potrafią tego robić, albo nie chcą tego robić, bo czegoś się boją. To błąd, dlatego ponieważ Twoi konkurenci, cała branża ma naprawdę mnóstwo informacji, którymi chętnie się z Tobą podzieli, bo to nie są informacje krytyczne i bardzo tajne, a przy odpowiednio zbudowanej relacji one mogą Ci pomóc. Nie będziesz popełniać błędów, które popełni już ktoś inny. Część z konkurentów będzie dawała Ci fałszywych informacji, fałszywe informacje. Na przykład na pytanie, jak Wam się sprzedaje w Kazachstanie, jak Wam się sprzedaje w Niemczech, to powiedzą Ci, że fajnie, mimo że wcale im się tam fajnie nie sprzedaje, albo że ci klienci są dobrzy, chociaż wcale nie są dobrzy, tylko są e, kiepscy. Ale jeśli jest tak, że trzydziestu Twoich konkurentów czy pośrednich konkurentów powie Ci dokładnie to samo, to szansa na to, że się umówili i mówią Ci, że jest dobrze, a jest źle, albo że jest źle, a jest dobrze, jest naprawdę niewielka. Dlatego traktuj rozmowy z potencjalnymi konkurentami, z bezpośrednimi konkurentami, z pośrednimi konkurentami jako źródło informacji, na pewno lepsze niż brak takich informacji. Teraz jak to zrobić? No wiele firm, jeśli już się decyduje na odwiedzenie stoiska konkurenta, to robi to pod przykrywką tego, że jest no, gościem na targach, a nie wystawcą. Ja jestem przeciwny takiemu sposobowi, o wiele lepiej jest to zrobić oficjalnie, uczciwie i wprost. Przyjść na stoisko konkurenta i powiedzieć: dzień dobry, nazywam się Rafał Mróz, jestem z firmy A B C, tak samo jak Wy zajmujemy się produkowaniem tego i tego. Przyszedłem do Was dlatego, bo um, wydaje mi się, że warto byłoby się poznać bliżej, macie fajne produkty, mamy tych samych klientów i e, chciałem sobie z Wami trochę porozmawiać na tematy związane z branżą. Każde rozpoczęcie, które zastosujesz, będzie dobre, dlatego, bo no, część z tych klientów naprawdę stwierdzi, no co mi szkodzi i tak się nudzę, no to sobie porozmawiam. A druga część stwierdzi, kurczę, nie będę mówił niczego ważnego, przyszedł, w ogóle się nie będzie angażować w tą rozmowę. To nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze jest to, żebyś był osobą uśmiechniętą, dlatego, ponieważ ludzie będą lepiej na Ciebie reagować.
Jak zacząć takie rozmowy? No, pamiętaj o tym, że rozmowy o polityce i pogodzie możesz tutaj odłożyć na bok. Jesteście na targach branżowych, więc rozmawiacie tylko o branży. Zacznij łagodnie od tego, co Pani sądzi o tych targach, jak było w poprzednim roku, jak Pani to ocenia teraz. Dostarcz swoich informacji, jeśli byłeś na innych targach, w innym kraju, w innym miejscu i były fajne, to powiedz, że były fajne rzeczywiście, pokaż zdjęcia, jeśli masz na komórce. Nie traktuj tej rozmowy jako jedynej podczas całych targów. Odwiedź to stoisko, jeśli jest dla Ciebie rzeczywiście ważne, co najmniej dwa razy każdego dnia, po to, żeby na koniec targów mieć zbudowaną relację. Jeśli spotkacie się za rok, to będzie Ci już dużo łatwiej. Dąż do sytuacji, w której jeśli będziesz wystawiać się na targach sukcesywnie co roku, to że za trzy cztery lata będziesz mógł spokojnie porozmawiać sobie już bez tych wszystkich zawoalowanych rzeczy typu jak na targach, co się Państwu tutaj najbardziej podoba i tak dalej, żebyś mógł spokojnie z właścicielem nawet tego całego biznesu. Dlaczego to ma dla Ciebie znaczenie? Powiedziałem już o tym, że dostarczają Ci informacji. Powiedziałem o tym, że dostarczają także fałszywych informacji, ale one mogą być odsiane w sytuacji, kiedy rozmawiasz z, z dziesięcioma, dwudziestoma, trzydziestoma konkurentami pośrednimi lub bezpośrednimi i oni Ci tą informację potwierdzą. To wtedy okazuje się, że to może być prawda. Ważna rzecz jest taka, że nawiązujesz w ten sposób relację, która sprawia, że możesz pomóc swojemu biznesowi w przyszłości. W jaki sposób? W taki, że na przykład może się okazać, że ten potencjalny konkurent, czy wprost konkurent, ma jakieś zamówienie, z którym nie jest w stanie sobie poradzić, ponieważ jego technologiczne kompetencje nie pozwalają na to, a twoje owszem tak. Jeśli masz z nim związa- zawiązaną relację, to bardzo łatwo będzie Wam nawiązać współpracę, na pewno dużo łatwiej niż gdyby tej relacji w ogóle nie było. Druga rzecz jest taka, że możesz w ten sposób uzyskać dobrego podwykonawcę dla swoich zleceń, które wykraczają poza Twoje możliwości. W jaki sposób? No, jeśli jest tak, że oni przecież są w Twojej branży, są Twoimi konkurentami, czyli robią tak samo dobre produkty jak Twoje. Różnicie się w pewnych właściwościach tych produktów, być może różnicie się także w ofercie, ale to są dobre produkty. To oznacza, że możesz zlecić pewną część pracy, na przykład na surowcach, na podzespołach, na komponentach, tym swoim potencjalnym konkurentom, czy nawet wprost konkurentom. Oczywiście nie mówię tutaj o przekazywaniu know-how. Rozmowa z konkurentami daje Ci mnóstwo informacji. Nie zaprzepaszczaj tej wiedzy dlatego, tylko dlatego, że to są Twoi konkurenci. W Polsce mamy taki specyficzny sposób podejścia właśnie do tego, że konkurentów no to w ogóle trzeba unikać, mówić o nich źle i tak dalej. Nie. Nigdy nie mów o konkurentach źle, dlatego, ponieważ dla Twoich klientów to mogą być ważne osoby, oni mogą z nimi współpracować. Jeśli Ty będziesz ich deprymować, jeśli będziesz ich degradować w ich oczach, to to jest tak, jakbyś im mówił, dokonywałeś złego wyboru przez tyle lat, ponieważ kupowałeś czy kupujesz u tego człowieka. Nie rób tego, współpracuj ze swoimi konkurentami, ponieważ za rok, za dwa, za trzy, za cztery to przyniesie naprawdę dobre owoce. Pozdrowienia, wszystkiego dobrego, niech się darzy. Rafał Mróz.